Goraj. Co zrobili? Tak, czytam Onet. Czytam już od dwóch lat i czekam na dobre wiadomości. Tak, mogę sprawdzić. Państwowa firma energetyczna zapłaciła za imprezę z kasynem. Odkręcić chcecie to? No mamy, mamy różnego rodzaju rozwiązania. Mamy warsztaty, szkolenia ze zarządzania zwinnego, z zarządzania projektami. Mamy ym, też konsultacje, mentoring. Coś prostszego. Dla kadry zarządzającej. Hmm. No to może Lego Serious Play. Klocki, tak. Jak to nie jest zgodne z linią polityczną? Przecież można montować i demontować kaczuszkę. No właśnie. Goraj. Aha, dobrze. To sam montaż, bez demontażu. Okej.
I, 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 I begin to.